Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, you don't like that! You don't like N B A basketball!
Podsumowanie minionej nocy na parkietach N B A w przerwie na żądanie zaczynamy od szlagierowego spotkania dwóch najlepszych zespołów konferencji wschodniej, czyli Chicago Bulls kontra Miami Heat. Mecz zgodnie z przewidywaniami okazał się hitem i przekonywała nas o tym już pierwsza połowa, która w większości toczyła się pod dyktando gości. Heat wygrali bowiem inauguracyjną kwartę dwadzieścia dwa do dziewiętnastu, a w drugiej odsłonie, mimo tego, że dali się trochę wyszumieć ekipie z Chicago, to potem w ostatnich trzech minutach przed przerwą LeBron James i spółka zaliczyli serię dwanaście do zera i schodzili do szatni z prowadzeniem czterdzieści jeden do trzydziestu sześciu. Po przerwie nadal było emocjonująco i przy okazji w końcu doczekaliśmy się punktów od Derricka Rose'a, który zaliczył wtedy swoje jedyne trafienie w meczu, bo jego pozostałe dwanaście rzutów tylko pozdrawiało obręcz. Mimo zaledwie dwóch oczek od swojej największej gwiazdy, drużynie z Chicago nadal udawało się walczyć z Miami jak równy z równym, przez co po trzech kwartach przegrywali zaledwie sześćdziesiąt do sześćdziesięciu dwóch, ale najciekawsze miało dopiero nadejść. Czwarta ćwiartka była bowiem po pierwsze najciekawsza ze wszystkich dotychczasowych, a po drugie na dobre wykreowała nieco sensacyjnych bohaterów. Trener byków Tom Thibodeau zaufał wtedy dobrze grającym rezerwowym, a ci odpłacili mu się w najlepszy możliwy sposób. Taj Gibson i przede wszystkim Kyle Korver i C J Watson zdobyli w czwartej kwarcie aż osiemnaście z dwudziestu czterech punktów Chicago i to właśnie dzięki zmiennikom Bulls jeszcze na dwie minuty przed końcem prowadzili osiemdziesiąt jeden do siedemdziesięciu sześciu. W kolejnych akcjach jednak gospodarze musieli się już pożegnać z przewagą, bo Dwyane Wade i LeBron James porówno podzielili się ośmiopunktowym dorobkiem i to Heat byli do przodu osiemdziesiąt cztery do osiemdziesięciu jeden na zaledwie jedenaście sekund przed zakończeniem regulaminowego czasu gry. Bulls naturalnie mieli zatem szansę doprowadzić do dogrywki i tak też zrobili, znajdując niepilnowanego C J'a Watsona, który tym rzutem za trzy doprowadził do remisu osiemdziesiąt cztery do osiemdziesięciu czterech, który był równoznaczny z dogrywką. W dodatkowym czasie gry żadnych wątpliwości już nie było i nadal swoją dyspozycją zadziwiali rezerwowi gospodarzy, którzy zdobyli wtedy dziesięć z dwunastu oczek drużyny. Co więcej, byki grały także świetnie w obronie, tracąc zaledwie dwa punkty i nie pozwalając rywalom na jakikolwiek celny rzut z gry. W związku z tym końcowy wynik nie mógł być inny niż dziewięćdziesiąt sześć do osiemdziesięciu sześciu na korzyść Chicago i tym samym byki już niemal na pewno zakończą fazę zasadniczą na pierwszym miejscu w konferencji wschodniej.
Is looking for the season sweep of Memphis.
Liderami, tyle że po zachodniej stronie N B A, chętnie zostaliby także San Antonio Spurs, którzy minionej nocy grali z Memphis Grizzlies.
Bulls looking to try to bounce back from that loss Wednesday night against the Lakers. Here's Tony Parker in the first quarter.
Ostrogi tylko w pierwszej połowie pozwoliły na wyrównaną walkę i w drugiej kwarcie sytuacja nawet na moment wymknęła się spod ich kontroli, bo pozwolili rywalom schodzić do szatni z prowadzeniem czterdzieści dziewięć do czterdziestu pięciu.
With his fifteen points also handed out nine. Here's Rudy Gay in the paint with the jumper and the foul called. He will make the free throw.
Po przerwie jednak już wszystko układało się po myśli Spurs, między innymi dlatego, że grę przejął duet Tim Duncan-Manu Ginobili.
Went by three. Rudy Gay Duncan begins to take over. Hard in the paint. Gets his own rebound, goes up strong lefty style to tie the game at fifty-nine.
Argentyńczyk zdobył wtedy siedemnaście ze swoich dwudziestu punktów, a Duncan miał w tym czasie dwadzieścia ze swoich dwudziestu ośmiu oczek, do których dołożył na koniec meczu jeszcze dwanaście zbiórek.
More from Duncan. Here, the hoop and the harm.
Przy takiej dyspozycji swoich gwiazd gospodarze w drugiej połowie utrzymywali bezpieczną przewagę i odprawili Grizzlies sto siedem do dziewięćdziesięciu siedmiu.
That brought San Antonio seventy-four. Now lead eighty-six seventy-four. It is Ginobili.
Spurs aktualnie zajmują drugie miejsce w konferencji zachodniej, tuż za Oklahoma City Thunder, do której przy jednym zaległym meczu tracą zaledwie jedną wygraną.
He gets it to go for two of his twenty. Ginobili was a perfect eleven of eleven from the free throw stripe.
Natomiast Memphis Grizzlies są na piątej pozycji i muszą skupić się już chyba tylko na tym, żeby ją utrzymać, tym bardziej, że minionej nocy wygrywali ich sąsiedzi z tabeli.
Tony Parker misses. Memphis in transition, and here comes O J Mayo stepping into three of his sixteen. Again, Memphis. Blake Griffin scoring.
Zajmujący czwartą lokatę Los Angeles Clippers po wyrównanej pierwszej połowie w drugiej nie dali większych szans Minnesocie Timberwolves, wygrywając ostatecznie na wyjeździe dziewięćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu dwóch, a drużyna z miasta Aniołów miała ułatwione zadanie, bo leśne wilki grały bez kontuzjowanego Kevina Love.
So is distributing, finding Caron Butler again, the three ball. He was five of eight from downtown with seventeen points. One ahead of the Clippers. Lakers last week without a rookie score. It's above the rim thirty-seven twenty-six Dallas.
Żadnych problemów nie mieli także Dallas Mavericks, ogrywając z dala od domu Golden State Warriors sto dwanaście do stu trzech, a ojcem sukcesu był Jason Kidd, który prawie zaliczył triple-double, mając dwanaście asyst, dziesięć zbiórek i dziewięć punktów.
Jason Kidd checking in back to the lineup. Looking like there's no rust whatsoever. Throw down five-point deficit. But Dirk could put it away. Here, the finger roll for two of his twenty-seven.
Mistrzowie N B A zajmują aktualnie szóstą pozycję na zachodzie N B A z nieznaczną stratą do piątych Grizzlies, ale z drugiej strony muszą także patrzeć za siebie, bo lada moment mogą ich wyprzedzić Houston Rockets albo Denver Nuggets.
ninety-three eighty-eight. And then Kidd over to Jason Terry. Terry distance. Drills the three. Dallas comes Motown.
Natomiast w ostatnim spotkaniu minionej nocy w grę nie wchodziła już playoffowa rywalizacja, bo naprzeciw siebie stanęli Charlotte Bobcats i Detroit Pistons i jeśli wśród widzów są fani tych pierwszych, to może lepiej, żebyście na chwilę zatkali uszy.
Ran the night at twenty-one point seven assists, three steals. Pistons were cruising. Monroe drives, gets the bucket and an opportunity for one more, which would he convert.
Rysie przegrały bowiem już czternasty mecz z rzędu i powiedzieć, że zostały wgniecione we własny parkiet, to najlżejsza metafora tego, co działo się w hali Time Warner Cable Arena.
It was a forty to twenty-two third quarter in favor of the Pistons. Finish off in the fourth quarter.
Bobcats pozwolili gościom trafić ponad połowę rzutów z gry i Pistons byli momentami lepsi nawet o trzydzieści sześć punktów, kończąc ostatecznie zabawę z wygraną sto dziewięć do osiemdziesięciu pięciu.
Jonas Jerebko over to Will Bynum. It was one hundred to sixty-eight. Detroit goes on to win it one oh nine to eighty-five. Greg Monroe, eleven of fourteen from the field, twenty-five points.
Na dziś to wszystko, na kolejną przerwę na żądanie zapraszam dopiero w poniedziałek i znajdziecie tam podsumowanie niedzielnych spotkań.